Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witajcie 22 września w niedzielę. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Marka. Jest to rozdział 9, a wersety od 30 do 37. Posłuchajmy. Po wyjściu stamtąd szli dalej przez Galil. Jeszua nie chciał, żeby ktoś wiedział, bo nauczał swoich talmidim. Powiedział im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, którzy go zgładzą, ale kiedy zostanie zabity, 3 dni później powstanie z martwych. Lecz oni nie rozumieli, o czym on mówi, a bali się go pytać. Przybyli do Kafarnaum. Kiedy Jeszua znajdował się w domu, zapytał ich: O czym rozmawialiście, kiedy szliśmy? Ale oni milczeli, bo po drodze spierali się między sobą o to, kto jest największy. Usiadł, przywołał do siebie 12 i powiedział im: Jeśli ktoś chce być pierwszym, musi uczynić siebie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Wziął dziecko i postawił je między nimi. Potem objął je ramionami i powiedział do nich: Kto przyjmuje jedno takie dziecko w moim imieniu, przyjmuje mnie, a kto przyjmuje mnie, przyjmuje nie mnie, ale tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, to dzisiejsze słowo dla apostołów jest bardzo ważne. Kładzie jakieś pierwsze podwaliny tego, jak mają się zachowywać, jeśli chcą być Jego uczniami, iść za Nim i głosić to słowo, które usłyszeli od Jezusa. Myślę, że dla nas też to jest bardzo ważne, bo nikt z nas, tak jak apostołowie w tym fragmencie, nie jest wolny od tego, by się wywyższać, by się jeden przed drugiego wypychać, kto jest ważniejszy. W różnych sytuacjach ludzie próbują zajmować te najwyższe pozycje, stanowiska, od takich właśnie, myślę, w takich strukturach państwowych, politycznych, samorządowych, po struktury jakieś społeczne, myślę, w pracy, jeden przed drugim też chce się wywyższać.
Czy w takich relacjach bardzo bliskich, rodzinnych, każdy chce mieć to pierwsze słowo, żona przed mężem, mąż przed żoną, czy pomiędzy kolegami, każdy chce być ważny. I to nie jest, że my mamy takie charaktery, albo że ja tutaj komuś insynuuję, że ma żądzę władzy. To po prostu wypływa z naszej skażonej grzechem natury, że właśnie grzeszymy pychą, że wszyscy chcemy być pierwsi. I bardzo często może nie ma tego tak pomiędzy nami, że ktoś chce być no właśnie jakimś gdzieś tutaj ważnym, ale, moi drodzy, bardzo często grzeszymy tym wobec Pana Boga. Wobec Pana Boga. Bo mówimy Panu Bogu często, co ma uczynić w naszym życiu, co ma zrobić, jak to ma zrobić, jak to ma poukładać, czego ja teraz potrzebuję. I oczywiście Pan Bóg sam nas zachęca, Jezus, mówiąc proście, a otrzymacie, to prawda, ale jednocześnie pokazuje nam, że kiedy się modlicie, to proście, ale mówcie: Ojcze nasz, Ojcze, bądź wola Twoja, tak jak jest w niebie najdoskonalej, tak bądź wola Twoja na ziemi, w moim życiu. To, o co Cię proszę, proszę Cię o to, ale bądź wola Twoja. Ja uznaję, że nie ja mam rację teraz, w tym momencie, kiedy się modlę, choć wszystko się może wydawać, że to właśnie ja mam rację, bo takie jest jakby jednym z takich kryteriów tego rządzenia, że to ja mam rację, ja teraz mówię jakieś słowo, zdanie w pracy, w domu, w rodzinie, gdziekolwiek. I tak przed Bogiem właśnie mówimy, że to ja mam teraz rację, a nie Ty, więc Ty mnie teraz wysłuchaj, bo ja tego teraz potrzebuję i ja do Ciebie to mówię, a Ty masz spełnić tą prośbę. Więc Pan Jezus właśnie mówi, jeśli ktoś chce być pierwszy pośród was, pośród nas, musi uczynić siebie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Moi kochani, oczywiście wiemy, że to ta służba pomiędzy ludźmi, czy w rodzinie znowu, czy w małżeństwie, ma różne formy i pewnie tak jest, wielokrotnie sobie służycie, ale też dzisiaj chciałbym podkreślić taki ważny element służby Bogu. Jest niedziela i czy my traktujemy ten dzień jako służbę Bogu? Czy my tego dnia przychodzimy właśnie nawet na Eucharystię po to, żeby Mu służyć? Czy po to, żeby właśnie Mu powiedzieć, że to ja teraz zgłaszam tutaj petycję do kolejnej prośby?
No właśnie, jak traktujemy Boga? Czy my tam przychodzimy jako służący? Boże, czego chcesz? Czego dzisiaj pragniesz na tej Eucharystii? Jak mam Cię uwielbiać? Jak mam Ci służyć? Jeśli ktoś chce być pierwszy, musi uczynić siebie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. O ileż bardziej musimy uczynić się sługą przed Bogiem. Przed Bogiem, bo jest Bogiem. Święty Maksymilian, już mówiłem to nieraz, wielokrotnie powtarzał, służ Bogu jak Panu Bogu, a nie jak się Tobie podoba. Nie jak się Tobie podoba. Służ Bogu jak Panu Bogu, tak jak na to zasługuje jako Bóg. Dlatego, kochani, nie wywyższajmy się przed ludźmi i nie wywyższajmy się tym bardziej przed Bogiem, bo jesteśmy Jego sługami. I bądźmy takimi w sercu pokornymi też wobec tego, z kim się spotykamy. Jest też taka ludzka zasada, że traktuj wszystkich na równo. I tego bogatego, i tego najbiedniejszego, i tego wykształconego, i tego bardzo prostego, bo każdy z nich może cię czegoś nauczyć i ma jakąś ciekawą historię do opowiedzenia. To pomiędzy ludźmi, a w relacji z nami i Bogiem traktujmy Boga, że On jest naszym Stwórcą, a my stworzeniem i my jesteśmy Jego sługami, a nie On naszym sługą. Dlatego Go kochajmy tak, jak na to zasługuje, jak Bóg. I kiedy będziemy dzisiaj na Eucharystii, to służmy Mu całym sercem podczas tej Eucharystii, jak Panu Bogu, a nie jak nam się podoba. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję. Życzę wam dobrej, błogosławionej niedzieli i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.